Dobra, accept. Muszę sobie przypomnieć, co ja tu miałem. To. Ekwipunek czysty chociaż. A to mam jakieś I Desire z misji. Okej, dobra, nie to.
Co to jest?
Co ty zrobiłaś, co?
Aha, bo ja zmieniłam sobie różdżkę i tak się dziwię. O co chodzi? Dlaczego ja mam jakiegoś kwiatka, jakiegoś badyla w ręku? A ja sobie zmieniłam na jakieś Life Sprig Driftwood Wand.
Nie liczy się różdżka, tylko czarodziej nią władający.
Czarownica, kochanie.
Wiedźma.
O, no.
Krystal, dobra, bo ja się nie mogę połapać trochę. Nie pamiętam. Dobra, tutaj na pewno mamy iść. Teleportujemy się do tego czegoś Crystal Venice.
Do Krystal. Mhm.
I się tak zastanawiam, czy my tam nie padaliśmy ostatnio? Przypadkiem?
Nie, kochanie, nie wchodziliśmy jeszcze nawet do środka tam.
Bo my coś takiego mieliśmy.
Do Belly of the Beast nie wchodziliśmy. No.
My coś mieliśmy takiego, że mieliśmy pełno hapsa i nagle zero hapsa. Było jakieś takie bosi, nie? Gdzieś.
To ty miałeś w tej lokacji, do której się właśnie przeteleportowaliśmy. Bo przed nim trzeba uciekać, jak on umrze.
Ale przeszliśmy to?
Mhm. Już dawno?
O, no widzisz, dobra. Muszę z nią podziamdziać trochę. A inny moment.
Mhm.
Mam odgłosy twoje.
Jakie moje odgłosy?
Znaczy bardziej jego odgłosy niż twoje, ale...
Aha. Myślę, że młody się drze.
Czy tu nie ma ogólnego się... Discard, no zajebiście. Save. Dobra, idziemy?
Mhm.
Oj, w sumie się nie pozałączałem się.
I tu będzie Pity.
Piąty.
No, będzie na nas rzygała.
Co ona, że ona chce? Ona, ono, ba, ba, ba. Tyry, E.
The way to a god's heart is through his guts.
Okej, to jest to. Dobra.
Taki mały spadek FPS-ów czuję.
O, ja właśnie sobie nie włączyłam.
O Jezus, krwawienie. Aha.
Ale ja miałam całe życie i to było takie stryk!
Jeszcze nie włączyłem tego, jak to się nazywa. Zamiast jedynka, dwójka, trójka, dusiłem F1, F2, F3.
No to tak można też.
Tak.
Ej! Oni już we mnie strzelają.
A to jest jeszcze. O, z lodowego bolca dostałem.
Fajnie.
Czekaj. Bo jeszcze moje uszy. Dialog na pewno ciszej. Let's try. Dobra. O, i tak w sumie nie miałem chyba levela, więc spoko.
Nie, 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 bo my żeśmy popadali na tym.
No, o nie, o nie, nie, nie.
Na arenie. Na tym bossie pokićkanym.
Super, super.
Chociaż ja dzisiaj przeszedłam właśnie maruderem swoim na pierwszym poziomie trudności te wszystkie lokacje, właśnie tak jak my dzisiaj idziemy do bossa.
No.
I nie padłam ani razu.
Dziura! Ojej, ojej, ojej. Co miał odporność na loda? To słabo trochę.
No wiesz, no kochanie, zima trochę, nie?
No, ta zima. Aj, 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 aj.
Co takich niedobitków tu zostawiasz ze sobą?
Żebyś też mogła coś pobić.
No.
No, albo ciebie.
Jakiś złoty przyszedł. Dlatego.
Dałeś sobie radę, czy nie? Oj, bo mój Stefan Żeromski zaraz padnie.
Chyba tak. Chyba daje radę. Znaczy ten złoty jeszcze tu biega.
Jeśli tam pomóc?
Nie no, on se po prostu biega, nie? O już.
Czekaj, bo mi węża wysyła na mnie.
Ej, bo mnie zacinasz mnie.
Oła!
Burning Arrow.
Jezus, moje ucho.
A co się stało?
Jak mi wywaliło ten dźwięk.
Aha, wypadającego tego.
Ta.
Ja praktycznie nie mam dźwięku.
Czekaj, nie mogę go... Nie, mi się coś zresetowało ustawienia wszystkie.
No to nie wiem. Ja ci nie zmieniałam raczej nic.
Taka podkładka mi się skończyła. O Jezu, zaciąłem się na ścianę. Odbyt. Tam coś było już wcześniej jeszcze? Czy nie?
No i tak trzeba będzie wszystko przejść. Pity jest na piętrze wyżej dopiero to.
Pity, pięty, nie piti.
Pity. Tyś widział mnie kiedyś pięty, bo ja nie bardzo.
Tak. <gasps> O stary!
Ja nie wiem. Nie wiem, gdzie się jej patrzyłeś.
Napięty.
To weź idź tam do przodu, co?
Resist lightning only.
Nie biję z tego. Biję tylko z Fire'a.
Czekaj, bo nie widzę, gdzie on ma dupę, gdzie on ma ryj. O, chyba cię właśnie, dobra, z twojej strony ma ryj. <laughs> Ała, dostałem z bolca. Nie! Odwal się. No powiedziałem coś. Dupą do mnie, proszę. Gdybym się jeszcze trafiał.
Ja generalnie nie wiem, gdzie to coś jest.
Dobra, padło.
Bo mam tylko taką jedną wielką zieloną masę.
Albo? Weź się co chcesz, masz jakieś ringi.
Ja chcę tego... Nie, ja chcę tylko tego Alternationa chcę. O, moje zombiaczki popadały. Może mi potem powstawała?
Tam coś jeszcze było? Nie, dobra.
Wszyscy zdrowi w domu? So do me like you do, la la love me like you do.
Odbyt się otworzył.
La la love me like you do.
Dupa czarna.
No!
Prawo, lewo. Co się stało?
Jezu, jakie to jest... Nie mogłam totema postawić.
Chodź tu. O, suczka, suczka. Zamień się w kogoś, no. Ale tu w drugą leć, leć w drugą.
Zamień się, ale się nie zamień, tak?
Nie, dostałem od tych skurczysynów jednych. Czekaj, bo suczka ucieka. O, uciekła. A. Nawet jej nie widziałem, nie? Coś tam są? A.
No nie, tak sobie, wiesz.
Właśnie widzę, że tak machacie w powietrzu wszyscy tam.
No właśnie.
To było tak. Nie chcę, to będzie zbadane.
Kochanie, nie masz stwora.
Nieprawda. Oj, nie to nadusiłem. To było o.
No. A, tam jeszcze.
Aha. Oka. A. Już do góry zostało, wszystko przeszliśmy.
No to nie, nie zostało.
A to... Narka. <laughs> Czekaj.
Znaczy, znajdziecie tam będzie tylko, wiesz, przejście po nic.
A, tutaj, no.
A nie, jednak. Coś jest.
O, jakieś lody. O. Znowu pajączek, no. Dobra, jednak tego tak nie zrobię, muszę cofnąć. Co on? No i w sumie tyle.
Całe 10%.
Jeszcze jedno miejsce jest.
Gdzie niby?
Po lewo jakbyś jechał, na prawo, znaczy się. <laughs>
No widzę, widzę. Na dole. Tylko weźmy, mam krótkie nóżki, no.
No tu nic nie będzie, no bo to jest taki kawałeczek, więc pewnie. Chociaż coś... A, okej. Wszystko, oj.
Tyrym, tyrym, tyrym. Pozbieramy śmieci. Stuknij w mikrofon. Brawo. Już tam przetarłem szlaki. 17 FPS.
Co?
Jezus Marian. Czekaj, bo idą ziomki. O kurwa, ale dostałem. Dobra. Alohomora. No dalej, dalej. Jezu!
I ja znowu coś?
Nie, no kolejny kamień wyleciał, nie?
Kolejny co?
Kamień wyleciał i mi uszy rozwaliło.
No to weź se ścisz.
Mam wszystkie trzy tam, cztery ściszone możliwości, kurde. Zapraszam.
To nie wiem, co się stało.
No, ściana.
Ja mam to sam jakby dodatek co ty i nie mam żadnych problemów z tym.
Ała, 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 ała. Dobra. Się zastanów, facet, wybuchasz czy elektryzujesz się? Co, co?
Nic, co śpiewam, no.
Powiedziałem co, co, no nie co.
O. No mam, że coś ode mnie coś. To bo jakiś Mieczysław z tyłu przyszedł.
Nic nie poradzisz sobie.
No nie wiem, no.
Ach, kręć, kręć. No! Nie mogłem kliknąć. No i tam zgromadzone to towarzystwo.
No, nie w tą stronę. Chodzi mi z tym piorunem. No nie.
To ja TP Lord, nie piorun.
To był piorun.
Aha. To ja TP Lorda widziałam.
Błysnął. No. Dobra. No nie, rzeczywiście, to był TP Lord. Z telewizora. Ha, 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 tego się nie spodziewaliście.
Przepraszam, musiałam się podrapać w nosie.
Ała, teraz mnie noga swędzi.
Już przychodzę.
Przeszło na mnie. Tu jeszcze mamy przejście. O, chodź tu.
To mi się gra zacięła, czy życia w ogóle nie upływa?
Nie wiem, mi się 14.
Niby się wszystko ruszało, ale...
Ting. O, o, o. Tutaj też jest przejście? Nie, nie, nie.
Góra, dół, góra, dół, góra, dół.
A, dół. O.
Ale były usi. Ciepające się usi.
Oj, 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 dużo ich. Uch.
No te pyły zabijają.
Nie wiem, próbuję się zorientować trochę w sytuacji. O, właśnie tutaj. No.
Fakt, jakbym słyszał normalnie.
Wzięłam tego jewelera. Jewelersa.
Nie wiem, o co ci chodzi. Nie przyznaję się do winy.
Czekaj, bo sobie muszę zombiaki naprawić.
Aż tak ci ich wybijali?
Nie, ale skoro mam chwilę wolnego, to mogę je potegować. Zresztą one też nie mają milionów życia, no bez przesady. To są cienkie bolki.
<gasps> Taki majątek to ja muszę podnieść. Dobry. Jak na wejściu to za powitanie.
A! Moje plecy.
Nie, nie. Wszystko? Nie. O, zetnij się. No i na przykład nie było tutaj. A, tu dobra, jednak już byłem. A to coś jeszcze mamy? No, na przykład tam, dobra, widzę, widzę.
No ja mam tam po prawej do góry. Tu, o, nie mam.
Tam, a czekaj, ja źle poszedłem, no. Same nie wypały. Ślepaki. No. Co to za dobrocie? Superior Sacrifice. Mhm. No. Warto było tu się cofnąć.
No po dwie fiolki z quality.
Oni się świecą.
Mhm. Ile masz shielda?
Shield jest po lewej i jest on wartości 128.
Okej. Mam 422.
Zabójczy, wiem. Przeze mnie się nic nie przedrze.
Pierwszy. O, drugi tyle.
No to kochanie, powodzenia.
Nie. Ja stąd wychodzę. Chyba dostałem.
No, ja przez lagi nie byłam w stanie w ogóle się ruszyć, nie? Nakręciła się dziewczyna.
Bijcie ją. Jakie kule, no.
No, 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 na wejściu, nie?
Gdzie? W drugą. To se miałem. Się nabijałem hapsa dzisiaj.
Hapsa.
A ja myślałem, że tylko ten laser mnie zabija. O jasny gwint. Oj, oj. No to pokaz siły teraz. Ile ona w ogóle ma hapsa jeszcze?
O! Myślałam, że ona już skończyła. Nie wiem, ale wiesz co, ja nie jestem w stanie nic zrobić.
O, teraz mi zabiły ziomki, nie? No nie, zablokowałem się o coś. Ale super.
O te latające, nie? Znaczy ja nie jestem w stanie nawet dobiec do niej. Nic nie jestem w stanie jej zrobić. Gdzie ty jesteś?
Okej, to rozwalone. Leci! O, nie jebło. Okej, rozwaliłem te tworzące te gówna.
Ja zdążyłam wytrzymać jakieś 5 sekund, nie?
Oj, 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 oj. Czemu ty nie tworzysz tych swoich ziomków z tego? Ojej.
Kochani, nawet nie mam kiedy.
No jak wyjdziesz.
Ja jest stegowany.
Trzeba się blisko niej trzymać.
No przed chwilą mnie dziabła łapką, nie?
Leci! <laughs>
Dam radę! Ale jestem zdolna! Zdolna!
Ojeju.
Przetrzymałam. Nie, co to było? Nie, dopiero tu weszłam, nie chcę umierać.
Leci.
Weź umrzyj.
Okej.
Jezu, tak dużo jeszcze życia masz?
Oj, na trzy kule wleciałem, zajebiście. I laser.
Jak się przestanie kręcić, to powiedz.
Dawaj, dawaj. No nie, i znowu w te kule tej, nie?
Kulki, no.
Co za niefart, nie? Wszystkie w jednym miejscu. Leci.
Rysiu, zrobisz mi kolację.
Zaraz ci zrobię, misiu, tak. Ale zejdź ze mnie.
Co tutaj się kręci?
Już.
Już mogę?
No nie! Jebane kule.
Aha, tornado. Albo tornado.
Uwaga!
Nie!
Co?
Uciekam! O kurwa!
Ale przed tym się nie da, jak się na tych dziadach zablokuje.
Kule.
No, dzięki, one też mnie slowują. Weź już uteguj się.
Laser. Dobra, próba numer 2001.
Ula.
Już. Do widzenia. <laughs>
Uważaj, bo to cię może jeszcze zawieść, nie?
Helm wasn't half the man you are, Marauder.
I teraz tak łaskawie z nami pogada, nie?
Jak dobrze, że ona się nie musi tyle razy że nie może się tyle razy respić same.
Time. It was Malachi who reached out.
Może.
Malachi chose.
Ona za każdym razem, jak się przychodzi przez tą lokację, to jest tutaj.
Ale nie no, w sensie, że... Nieważne. Nie chce mi się tego ci tłumaczyć.
Dobra, idę zrobić dopalacie.
Aha.
Idziemy.
Cześć.